Dyzio?
Zły.
Co?
Ale nikt mu nie zniszczy domku.
Patrz mi się w oczy.
Co?
To ty zrobiłeś?
Co zrobiłem?
Wiesz co?
Ty podpaliłeś wioskę.
Już ten, już idę, nie?
Co?
Już idę. Już idę z wiaderkiem lawy.
Przecież...
Słuchaj, Kaneki, ukradłeś siano, podpaliłeś wioskę i pierdolnąłeś z siekiery kota.
Dyzio pod... Nie, to ty podpaliłeś wioskę. Ja pierdolnąłem kota, a ty podpaliłeś wioskę.
<laughs> Jak ja nie mam zapalniczki. Wszystko jest na odcinku.
Kurwa, będą, będą się wymieniać jeszcze, kurwa, zbrodniami wojennymi.
No, pa! I, i wytnie to kurwa to z odcinka.
Ja mam wszystko nagrane, skurwysynu jebany.
Że... Gdzie wuja poszedł?
A nie wiem.
Poszedł gdzieś tu, tędy, tu był, tu był. Przy owcach był, ruchał owce.
Gdzie?
Ruchowcy jeszcze mu mało.
<laughs>
Ja pierdolę.
<laughs> Ej, zombie mi podjebał dynię!
Widzę, widzę, kurwa.
Skurwysynu, to dawaj mi to.
Jebany ukradł łodyję.
Ej, tam coś się świeciło. Patrz, Kaneki, tutaj coś się świeci.
Kurwa, tysiąc. Bo mnie prawie wsadzili.
Co? <laughs> Co to jest?
A to chyba wioska bośniacka, którą podpaliłeś.
Lawa. <laughs> Jak ja nic nie podpalałem.
Kurwo.
No kurwa, na odcinku jest wszystko.
Tam podpaliła kawałek pola albo lasu, nie wiem, była lawa, były...
Patrz, ile bambusów tutaj rośnie. Będą pandy, Kaneki.
Idziemy, idziemy. Kradnie... A bierzemy jedną pandę do domu, co?
Wszystkie bierzemy.
No, ja mam kurwa, gdzie są one się respią w nocy?
Nie wiem. One w nocy śpią chyba.
Nocy to one śpią, no właśnie.
Dobra, kurwa, ukradniemy taką, co śpi.
Gdzie jesteście, albo spalimy cały las, kurwy.
Podpalaj dyzio pierwszego bambusa.
<laughs>
Ale szantaż.
Proszę bardzo, róbcie co chcecie.
Proszę bardzo, dziękujemy.
Nie, nie, nie róbcie co chcecie, bo potem moja piwnica na tym ucierpi i nikt mi za to nie zwróci.
Kurwa, kurwa, wuja jest jakiś ten... Kurwa... Sensitive w Minecrafcie. Kurwa, broni zwierzątka.
Ale ja też nie lubię zabijać zwierząt w Minecrafcie.
A my lubimy z Kanekim.
A kurwa, maczetą przebijam się przez te bambusy.
<laughs>
Żeby ruchać.
Kurwa, jebana dżungla.
O, coś tam jest białego. Pandy!
Gdzie?
Są.
Kradnij, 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 młodą, młodą. Będzie lepiej się ciągnęła.
Młodą? Będzie lepiej.
What? Boże, Kaneki!
Ona ci się lepiej ciągnęła.
Co z nim robimy?
Czekaj. Rozmnażamy, bierzemy młodą.
Ja pierdolę.
Kurwa, młodą na
Ale
Mam, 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 kurwa.
Wiedźmina.
skacze! Ale wkurwiona szmata. Rośnij, kurwo.
A ty jesteś nade mną czy coś? Ta jesteś nade mną.
Napierdalaj ją bambusem, dyzio.
A, to lecę.
Patrz, jak jedzą fajnie.
A tu mi jeszcze jesteśmy?
Napierdalaj ją bambusem, dyzio, ile wleje.
Nie, jeszcze nie.
Blisko.
<laughs> Ale
Gdzie?
Jeden.
Kaneki, ty kochasz zwierzątka.
Co robimy?
No chodź do mnie.
Zabijamy je?
Dobra.
Cii, cii, kurwa, debilu.
Jeden się napierdala do plaży.
Tu wuja jest. Cicho jak kłusownicy.
Tego kur... Czekaj.
Patrz, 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 patrz.
Bo ja cię...
To masz tu pięć G.
Oni się nie zaatakują?
Żeby inni przy...
Bo ja cię...
Tu jest, tam pod wodą, topi się chyba właśnie.
Nie wiem. Dobra. W łeb, w łeb. To we dwóch musimy jedną w łeb
O,
Czekaj.
jebnąć. Mają gruby
Zróbmy sobie
ten, kur... A
kark.
bezpieczne ten, bezpieczne, patrz.
ja łódki nie mam ze sobą.
No ja mam.
Mają gruby kark. Dawaj, dawaj, dawaj.
O, zobacz.
To weź go wrzuć do tej łódki. No i fantony się za tobą.
Dawaj rzeźnie to zrobimy, Dyzio.
Jezus Maria. Dobra, mam go w łódce.
Jego trzeba, jego trzeba zabudować.
Kurwa, Dyzio. O kurwo.
Kurwa.
Żeby on cię, ale on cię będzie bił.
Wiem, widzę. Ale ja to przeżyję.
Leci na lot.
Przeżyłem? Bo mi jebła jakaś, ta, jakaś zbroja mi jebła.
Tak. Tak, przeżyłeś, ale ten villager zaraz nie przeżyje.
Kłusownicy.
Czekaj, nie, nie wchodź.
<laughs>
<laughs>
Co robicie?
Nic.
Ja pierdolę.
Nic tam nie zostanie udowodnione. To pośli.
A wiecie, co jest najlepsze ogólnie? Tam, gdzie wy pobiegliście, to to był dosłownie druga strona. W drugą stronę biegliście niż do domu. Czyli biegliście jeszcze dalej od domu.
Było warto. Niczego nie żałuję.
Bo ja was kurwa tam wykiwałem się, wjebałem do wody i obok wioski przepłynąłem. I was widziałem, jak tam biegliście. <laughs> A ja przeżyję?
Dyzio, biorę jeńca wojennego. Tutaj.
No tu.
Dobra.
Idzie z nami pośniak.
Ja wiadę.
Kurwa.
To zwalnęłam. No, może nie lepiej.
Gdzie egzekucję przeprowadzamy? Kurwa. Nawet ty...
Dobra, ja spadam, bo jest na mnie jutro.
O kurwa, świątynia.
Dobra, ja spadam. Na razie. Miłego grańska. Bye bye.
Coś.
Bye bye. Uważaj, kurwa, Dyzio, bo to są pułapki.
Nie czekała nawet.
Jak kurwa Indiana Jones. Patrz, kurwa, Dyzio, chodź. Idź pierwszy. Dawaj. <laughs> O, ja mam pierwszy iść?
Co kurwa zrobiliście?
Ważne, wuja.
Ej, no kurwa. Znajdę to zaraz?
Nie. Raczej nigdy już tego nie znajdziesz.
Ej, no co wy zrobiliście, kurwa?
Nie oby tak zostało, żeby nikt już tego nie znalazł.
Kim ja? Co wy żeście odpierdolili?
Nic, wuja.
Nic, kurwa.
To było konieczne do przeżycia naszej rasy.
<laughs> Co wy, kurwa, zrobiliście?
Wuja, im mniej wiesz, tym lepiej śpisz.
Wcale, że nie, kurwa. Chcę wiedzieć.
Trudno, nie będziesz wiedział.
Kurwy synu.
Sam śpi, kurwa.